Hej, nazywam się Lucjan i cieszę się, że tu jesteś. Poprowadzę Cię podczas dzisiejszej medytacji. Proszę, zadbaj o to, aby nikt Ci nie przeszkadzał. Wyłącz wszystkie powiadomienia i spróbuj odciąć się od świata zewnętrznego na czas medytacji. Niech to będzie czas tylko dla Ciebie. Zanim wejdziesz w stan medytacyjny, ja będę odliczał od pięciu do jednego, aby umysł lepiej zrozumiał, czym jest moment wejścia w medytację. Jeśli chcesz, możesz zapalić świecę i kadzidło. Możesz już wygodnie się ułożyć albo w pozycji na siedząco z prostymi plecami, albo na leżąco. Zamknij oczy i ułóż się wygodnie. Wykonaj kilkanaście głębokich oddechów. Zaobserwuj, jak powietrze wpływa do Twojego wnętrza, jak z niego wypływa. No to co, możemy zaczynać. Na początku krok po kroku rozluźnimy wszystkie mięśnie, aby jeszcze łatwiej było wejść w medytację. Przenieś teraz swoją uwagę na stopy. Rozluźniam stopy. Jeśli chcę, mogę poruszyć palcami. Rozluźniam mięśnie łydek. Rozluźniam mięśnie ud. Rozluźniam mięśnie pośladkowe i mięśnie podbrzusza. Rozluźniam brzuch. Rozluźniam klatkę piersiową. Rozluźniam mięśnie grzbietu. Rozluźniam barki. Rozluźniam ramiona, przedramiona, dłonie i palce rąk. Rozluźniam szyję i kark. Rozluźniam mięśnie twarzy, usta, policzki, czoło. Kiedy odliczę od pięciu do jednego, mój relaks pogłębi się i będę w medytacji. Pięć, cztery, trzy, mój relaks jeszcze bardziej się pogłębia. Dwa, jeden. Mój relaks pogłębił się i jestem w medytacji. Jest mi tu dobrze.
Pozwalam sobie na odczuwanie swojego ciała. Mogę czuć ciepło, dotyk ubrania na skórze. Mogę czuć powietrze. Mogę odczuwać ciężar poszczególnych części ciała względem podłoża. Obserwuję wszystko to, co czuje teraz moje ciało. Mój oddech jest miarowy, spokojny i delikatnie pogłębiony. Rozluźniam teraz całkowicie prawą stronę mojego ciała. A teraz rozluźniam całkowicie lewą stronę mojego ciała. Rozluźniam teraz całkowicie górną część ciała. Rozluźniam teraz całkowicie dolną część ciała. Rozluźniam już wszystkie pozostałe mięśnie mojego ciała. Mój umysł się uspokaja, a ciało rozluźnia. Teraz pozwalam sobie dostrzec w okolicy mojego serca zieloną kulę energii. Przyglądam jej się dokładnie. Spoglądam na nią z różnych stron. Patrzę na nią zarówno od zewnątrz, jak i wewnątrz, obserwując wszelkie połączenia energetyczne tej zielonej kuli z moim ciałem. Dostrzegam również wszelkie zakłócenia energetyczne znajdujące się w tej zielonej kuli energii. Dostrzegam wszelkie zanieczyszczenia, które zaślepiają mi ogląd rzeczywistości. Teraz w swoim wewnętrznym świecie biorę do ręki białą szałwię i ją zapalam. Niech szałwia pali się w środku. Dostrzegam jej dym, który się unosi. Widzę ten dym, czuję jego zapach. Doświadczam, jak mnie przenika i jaką ma temperaturę. Wyjmuję tę zieloną kulę energetyczną z okolicy mojego serca i umiejscawiam ją przed sobą na wysokości klatki piersiowej.
Zaczynam teraz tym dymem z szałwi okadzać zieloną kulę energii. Robię to w taki sposób, że trzymając w dłoni szałwię, wykonuję powolne, koliste ruchy w ruchu przeciwnym do ruchu wskazówek zegara wokół tej zielonej kuli energii. Robię to w taki sposób, że trzymając w dłoni szałwię, wykonuję powolne, koliste ruchy w ruchu przeciwnym do ruchu wskazówek zegara wokół tej zielonej kuli energii. Wykonuję takie powolne krążenia, pozwalając na to, aby dym oczyszczał tę zieloną kulę energii. Widzę, jak dym przez nią przenika. Czuję, jak pachnie i jak swobodnie się unosi. Słucham, czy wydaje jakiś dźwięk. Poddaję się temu procesowi oczyszczenia mojego duchowego serca. Nadal wykonuję ruchy okrężne dookoła kuli w ruchu przeciwnym do ruchu wskazówek zegara i pozwalam, aby dym białej szałwi oczyszczał moje serce jeszcze bardziej. Niech teraz dokonuje się oczyszczenie mojego duchowego serca z wszelkich zakłóceń i zanieczyszczeń, takich jak myślenie tylko o sobie lub myślenie tylko o innych. Niech dokonuje się oczyszczenie z poczucia winy, z żalu, z pretensji, z nadmiernej troskliwości, z zaborczości, z niepokoju, z ignorancji, z hipokryzji, z próżności, z zarozumiałości, z niezdecydowania, z zawiści i z nienawiści. Pozwalam, aby teraz dokonywało się głębokie oczyszczenie. Pozwalam sobie na to, aby z każdym kolejnym wydechem wypuszczać ból, zranienia i napięcia. Pozwalam sobie również, aby z każdym kolejnym wdechem napełniać się czystością, miłością i spokojem. Wdycham czystą miłość, wdycham ufność, wdycham ciepło i radość. Czuję wdzięczność za to, że właśnie dokonało się oczyszczenie mojego serca zgodnie z moją otwartością.
Teraz pozwalam sobie zobaczyć, jak na moje duchowe serce spływają ze słońca świetliste, jasne promienie, jak światłość przenika moją zieloną kulę energii. Serce napełnione jest właśnie czystym światłem. Moja zielona kula energii jest już czysta i promieniuje do środka i na zewnątrz piękną, jasnozieloną barwą. Dziękuję sobie za tę otwartość. Teraz tę świetlisto-zieloną kulę energii wkładam na swoje miejsce w okolicy mego serca. Teraz moją uwagę kieruję wyżej, do punktu między moimi brwiami. Zauważam, że w tym miejscu też znajduje się kula energii, która ma barwę indygo. Pozwalam sobie na to, aby z każdym kolejnym wdechem napełniać się barwą indygo poprzez ten punkt między brwiami. Każdy mój wdech to jeszcze więcej indygo w tym miejscu. A więc wdycham sobie teraz spokojnie kolor indygo, wdycham kolor fioletowy, wdycham kolor ultramaryny. Wdycham niebieski przechodzący w fiolet. Wdycham kolor szafiru i kolor nieba o brzasku. Wdycham kolor lapis lazuli. Napełniam się tą barwą poprzez moje trzecie oko, a więc poprzez ten punkt między brwiami. Napełniam się tą barwą coraz bardziej i bardziej. Pozwalam na to, aby moja szyszynka napełniała się teraz tą barwą.
Wybaczam sobie, że czasami postępowałem wbrew sobie, że nie słuchałem siebie i wolałem słuchać innych. Wybaczam sobie zwłaszcza te sytuacje, w których posłuchałem innych i później tego żałowałem, ponieważ podjąłem złą w skutkach decyzję. Wybaczam to sobie. Wybaczam również tym ludziom, którzy mną źle pokierowali, kiedy im ufałem. Wybaczam im ich zaślepienie. Sobie również wybaczam wszelkie zaślepienie. Teraz przypominam sobie jakąś sytuację, w której posłuchałem siebie i okazało się, że była to także zła w skutki decyzja. Przebaczam to sobie, że poprzez swoje zaślepienie dokonałem wówczas złej decyzji. Uwalniam się od tego całego zaślepienia na moim trzecim oku. Niech ta cała mgła zejdzie teraz z mojego trzeciego oka. Teraz przypominam sobie sytuację, w której samodzielnie podjąłem decyzję, słuchając siebie i okazało się, że była to dobra w skutkach decyzja, że zyskałem na niej i odniosłem wiele korzyści, nikogo przy tym nie krzywdząc. Ta decyzja była podyktowana intuicją. Przebaczam sobie całe zaślepienie na intuicję. Przebaczam sobie, że w nią nie wierzyłem. Przebaczam sobie, że jej nie słuchałem. Intuicja jest nie tylko wiedzą i doświadczeniem. Intuicja to cichy boski głos w moim wnętrzu. Intuicja wykracza poza racjonalne myślenie. Intuicja nie musi być logiczna. Intuicja jest spontaniczna.
Wybaczam sobie, że nie chciałem z niej korzystać. Wybaczam innym, którzy zniechęcali mnie do tego, uważając ją za głupotę. Teraz coraz bardziej otwieram się na nią. Teraz coraz bardziej zaczynam jej ufać. To cichy głos w moim sercu i umyśle. Ten cichy głos nigdy niczego mi nie narzuca. Ten cichy głos nigdy mnie nie zastrasza. Ten cichy głos jest łagodny. Objawia się w moim wnętrzu jako przeczucie wyższego rzędu, graniczące z uczuciem pewności. To głos Boga w moim sercu. Otwieram się na ten cichy, łagodny, wewnętrzny głos. Pozwalam na to, aby z czubka mojej głowy wypełniało mnie całkowicie czyste, świetliste światło. Niechaj to światło mnie wypełnia od czubka głowy aż po palce u stóp. Niech obejmie całą moją istotę. Teraz przed moim trzecim okiem mogę zwizualizować sobie jakąś sytuację, która wymaga podjęcia przeze mnie decyzji. Podchodzę do tego z ufnością, szczerością i miłością, z otwartością na intuicję. Otwieram się na wewnętrzną mądrość. Już widzę przed sobą tę sytuację i poddaję się intuicji. Pozwalam sobie odbierać sygnały płynące z mojej intuicji. Bez żadnej presji, bez manipulacji swoim umysłem, bez zmuszania się, bez nerwicy, bez naciskania. Po prostu otwieram się z ufnością i jasnością na intuicję i chwilę czekam, ale bez presji i bez napięcia. Czekam na to, co się wydarzy, co się za chwilę pojawi. Niech się teraz dzieje.
Dziękuję sobie za to cenne doświadczenie. Wiem, że z każdą kolejną praktyką pojawi się więcej niż dziś. Na to się otwieram i tak się programuję. Dziękuję sobie za wytrwałość. Dziękuję sobie za cierpliwość. Dziękuję sobie za otwartość. Kiedy odliczę od jednego do pięciu, będę całkowicie obudzony i wyjdę z medytacji. Jeden, dwa, trzy, powoli się budzę. Cztery, pięć. Już jestem całkowicie obudzony. Jestem tu i teraz, a pozytywne skutki tej medytacji mogę przenieść do swojego życia. Dziękuję Ci za obecność podczas tej medytacji, a w razie potrzeby, kiedy już przepracujesz ten temat, to zapraszam Cię do innych moich medytacji.